Dzień dobry, drodzy chłopcy i dziewczęta. Rzeźko jakoś tak jest. W promieniach wschodzącego słońca. Chciałem wam pokazać nowy nożyk. Tak, nowy nożyk. Tak się ma w domku, w domku swoim tak się ma, a tak się ma bez domku.
Rzecz cała.
O. Nierdzeweczka polarowa. Proszę Państwa, 10 centymetrów z haczykiem. Polar, jak widać, ma małe ricasso i bardzo mi to odpowiada, ten sposób, bo jak na przykład czyszczę tutaj to bolster, proszę Państwa, no to trzeba pilniczkiem podjechać tutaj i często <clears throat> przy ostrzu typu Lauri bez ricasso zahaczam o ostrze, a tu ricasso jest tym bezpiecznikiem. Zahaczam o ostrze, mimo iż mam tutaj taki pokrowczyk z tekturki, w których te nożyki przychodzą, w których te ostrza przychodzą. Jelenie poroże, czarny dąbek, proszę Państwa, renifer, jakiś taki czerwonawy jest. I poroże jeleniowe naszego jelenia, zakuty łeb, zakuty, kurcze blade, no. Tak wygląda z profilu, zwężenia, tak jak nazwijmy to talię, tutaj inne zwężenia. Miał to być nożyk do takich sobie działań w terenie no, obozowych, ale nie ciężkich, nie takich, no wiadomo, od tego mamy siekierki i inne narządka, ale też do rzeźbienia. Do rzeźbienia, proszę Państwa, czyli taki sobie, stąd ta talia tutaj, oto, że łapiemy, trzymamy i działamy. Zawsze jest ten drugie ostrzenie, ten second bevel. Natomiast ja tego troszeczkę nie lubię, bo to jest takie, no ale jest. No i zobaczmy, jak to Jak to sobie radzi nożyk? No sobie jakoś tam radzi, prawda? Second bevel. Daje to moc nożowi. Nożopędną. No, daje radkę przy rzeźbieniu też będzie dawał radkę. Kotek jeden szary. Zawsze jak robimy tutaj
Drugi czarny.
drugi czarny, który ma, może kamera to pokaże, nos zawsze ma, trudno pokazać kotka z noskiem rozpieprzonym o drzwi. Ten skurczybyk potrafi nosem otworzyć drzwi, które w zależności od aury, proszę Państwa, jak jest wilgotno, pada deszcz, to drzwi mocno się bo się poszerzają. Zmieniają rozmiar i w odrzwiach z trudnością się... To jest szaraczek. A tam pod ręką masz czarnucha.
Ja wiem gdzie, tylko go nie złapię teraz.
<clears throat> A ten skurczybyk mimo wszystko wejdzie sobie, nosem otworzy. To mi trudno jest dziadkowi, prawda? Dziadkowi trudno jest kurczapaka otworzyć drzwi. No dziadek jeszcze nie jest taki no, jak to się nazywa?
No ja specjalnie muszę mieć blaszaną, niemalże żelazną sztabę, żeby otwierać, a ten sobie nosem radzi.
Tak, tak. Szczekanie pieska sąsiada. Oczywiście jednego ze sfory psiej. Pan, który hoduje tutaj jajeczka, ale nam, kurde, jakoś Dudzińska, jak to jest do cholery? Facet ma parę tysięcy kur, a my ani jednego jajeczka nie.
A nigdy nie prosiliśmy.
No faktycznie, nie prosiliśmy i nie będziemy prosić, no bo to...
Nie, nie prosiliśmy, żeby nam sprzedał. To że nie chodzi o to, żeby...
No tak, no tak, dawał. Ale pracujemy nad tym, żeby mieć własne kurki. Słuchajcie, co na to powiecie? Własna kurka, dobra rzecz. Jak jest, no to można taką...
Ale my o tym mówimy od 10 lat i nic z tego nie wychodzi.
I <laughs> nawet sąsiad nam obiecał, kurczę blade, jakąś starodawną rasę ze wschodu.
Zielononóżki, tak.
Nieomal, jak to się nazywało, tam były te rzezie, z Wołynia nieomal.
Sprezentować. Ale do tego trzeba mieć kurnik. Tak czy nie? Bo tu...
I nie jesteśmy w stanie sobie tego kurnika zrobić.
Tak. No, bo dziadek robi noże. Tu niektórzy moi obserwatorzy, nasi obserwatorzy mówią, dziadku, po jaką cholerę ci tyle noży? No kurde, wiesz co? Sam nie wiem.
No jest czarny, ale jakoś nie pochwalił się nosem.
Oto nos złoczyńcy, złodziej, podstępne czarne bydle, które nosem otwiera drzwi i ciągle ma kurna, nie można tego mu wyleczyć.
Teraz tak. Teraz widać
Bo ciągle otwiera i ciągle mu ta odpada i ciągle się rani.
strupek.
To jest facet, który jest chory psychicznie. Ewidentnie to jest choroba psychiczna, proszę państwa, bo on jest wiecznie głodny.
Nie, on tęskni za swoim panem. To jest choroba sieroca.
Nie, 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 proszę państwa. Ale dobrze, jeżeli uznamy, że jedzenie to jest jego panem, bo de facto tak istotnie jest.
Nie, on za Samborkiem tęskni.
De facto tak istotnie. <laughs> To jakaś tautologia mi się wkradła z tym rześkim poranku. <laughs> Ale słoneczko wylajzło i po prostu nam łacniej się
A co ty rzeźbisz?
główkę panienki.
Aha.
Chcę pokazać, że struktura drewna, proszę państwa, składa się z włókien. Włókna przebiegają podłużnie tego i teraz, jeżeli robimy to tu już nie pójdziemy, a jeżeli pójdziemy, to zwęzimy to, a to nie będzie główki. Więc trzeba z tej strony ciachnąć. O. Widzą państwo? Tak. I tak. Tak. I tak. Wtedy powstanie główka. O. Prawda? Cała, proszę państwa, cały Medyceusze zatrudniali znakomitych rzeźbiarzy, kurde, malarzy i tak dalej. Co robił rzeźbiarz? No robił tak jak to, jak dziadek w tej chwili robi. Oczywiście tylko w większym formacie, innymi narządkami, które się nazywają dłutka, prawda? Ale też jest technika rzeźbiarska polega na tym, że brać Mieć świadomość, że drewno składa się z podłużnych struktur, które nazywają się słojami. I tym optymistycznym akcentem kończymy. A przepraszam, przepraszam, szanowne zgromadzenie, bardzo serdecznie przepraszam. Otóż i pochwica. Oczywiście skórka, jak to się nazywa, no, juchtowa, prawda? W środku jest drewniana pocheweczka bezpieczeństwa, pochewka bezpieczeństwa. I tutaj są ozdóbki, pyk, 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 szycie ręczne. A, właśnie. Pewien grawer z Warszawy, jak kogoś to interesuje, mogę podać namiary, wykonał mi siłą i godnością osobistą stempel. I teraz tym stemplem przystemplowałem moje logo. Prawda? Że fajnie. No i oczywiście wisiorek, żeby tu się wszystko kupy trzymało. Wszystko jest powleczone dwukrotnie pastą, którą sobie sprowadziłem z Finlandii. To trochę wszystko zmiękło, może nawet niedobrze, że zmiękło, bo pochewka dobrze jest, jak jest. I tutaj, żeby w talię uściślić talię pocheweczki, wszystko, kurde, trzeba poszczotkować, bo może za dużo tej dałem, tej pasty fińskiej. Dałem nicik. Nicik, no. To oczywiście otwór spustowy, żeby spuszczać, wypuszczać tę, no.
Deszczówkę.
Tak. Pyk. Voilà. I tym optymistycznym ach są kończymy zajęcia dzisiejsze, plenerowe.